Ej, człowieku.
Co chcesz?
Jesteś durniem.
Nie. Nie, czemu mnie obrażasz od durni, co? Wytłumacz swoje zachowanie.
Jesteś durny. Jesteś pierdolony.
No nie, no nie jestem pierdolony. Ty jesteś pierdolony. <coughs> Ty jesteś pierdolony.
Nie, ja jestem najlepszy, a ty jesteś szmatą.
Jesteś gorszy ode mnie.
Nie. Nie jestem od ciebie gorszy.
Jesteś gorszy ode mnie, gorszy.
Ej, nie mów, że jestem od ciebie gorszy, bo jestem od ciebie lepszy.
Jesteś gorszy ode mnie, gorszy.
Ej, zamknij mordę.
Ej, no.
Nie.